Witam wszystkich. Dzisiaj obiecany wcześniej film dotyczący montażu interkomu Sena w moim kasku Scorpion EXO City. Pokażę Wam, jak zrobić to szybko i sprawnie. Także nie przedłużając specjalnie, zapraszam do oglądania. Dzisiaj będę montować interkom Sena SMH5 w kasku Scorpion EXO City. W tym celu zdemontowałem szybę, będzie nieco łatwiej. Jak to zrobiłem, pokazałem Wam w poprzednim króciutkim filmie. Ten demontaż może się przydać zarówno do takich prac właśnie jak montaż interkomu, czy też na przykład porządnemu wyczyszczeniu wizjera. Więc zabieramy się do roboty. Kask przygotowany, szykujemy elementy. Czyli tak, mamy centralkę, mikrofon do kasku otwartego, czyli taki na pałąku. Zestaw słuchawek. Mamy także dystanse, gdyby kask umożliwiał lub wymagał takiego montażu słuchawek, żeby były nieco bliżej uszu. Tu mamy gąbkę, właściwie dwie na mikrofon, ale to już później. Mamy też dwa rodzaje montażu centralki, na klej i na śruby imbusowe. Ja będę korzystał z tego. Tutaj dostarczono nam też mały imbusik, a także taki klips, albo powiedzmy taki element do trzymania prawdopodobnie pałąka mikrofonu, ale o tym za chwilkę. Mamy też zestaw takich wklejanych elementów, do których będziemy przyczepiać zarówno słuchawki, jak i mikrofon. Dobrze, także możemy zabrać się za odpięcie przynajmniej części, jeżeli nam na to pozwoli kask, tychże elementów wyściółki. Tutaj właśnie w tych kieszeniach będą zainstalowane słuchawki. A tutaj pójdzie mikrofon, tutaj zaczepimy centralkę. Pod kask warto podłożyć sobie coś miękkiego, żeby sobie go nie porysować. Także zabieramy się do roboty. Tutaj demontaż jest dosyć prosty.
Tutaj nasz uchwyt. Rozkręcamy za pomocą dostarczonego klucza i tutaj wymierzamy sobie, gdzie będzie nasza centralka. W moim przypadku z lewej strony. Chyba tak jest najlepiej. O, w ten sposób. I tutaj skręcamy, żeby zacisnąć sobie ten, powiedzmy, element trzymający na kasku. Przesuniemy nieco w prawo i zaraz przymierzymy sobie tę centralkę, czy będzie nam ona pasować. Dlatego nie skręcam jeszcze maksymalnie, tylko z wyczuciem. Ok, tak to wygląda. I centralka. Zobaczymy, czy będzie wchodzić bez problemu. O, w ten sposób. Widzicie? Moim zdaniem jest idealnie. Także dokręcamy, a potem zajmiemy się instalacją mikrofonu i słuchawek. Robimy to z wyczuciem, żeby sobie nie zniszczyć skorupy kasku, ale też tak na tyle mocno, żeby nam to gdzieś nie odleciało. Jest dobrze. Następna rzecz to słuchawki. Załóżcie sobie teraz na głowę kask i odmierzcie mniej więcej środek ucha. Mi wypadło to w tym miejscu, więc tutaj będę montował mocowanie do słuchawki. Pewna kwestia jest taka, że tutaj jest materiał, a tutaj mamy klej. Nie wiem, na ile mocno będzie on trzymał, natomiast ja zaraz Wam pokażę tą kieszeń. O, w ten sposób. Tutaj nawet jest specjalna siatka, która będzie nam przepuszczać dźwięk. I ta słuchawka praktycznie będzie dociśnięta tąże siatką w ten sposób. Także ona tutaj nie będzie ani w żaden sposób, jakby to powiedzieć, dociskana czy przesuwana podczas wkładania kasku przez nasze uszy. Także powinna wystarczyć taka właśnie naklejka.
Tutaj mamy taką wypustkę. W instrukcji tej skróconej nie mam, powiedzmy, pokazane, w jaki sposób ją montować. Natomiast jeżeli przyjrzycie się słuchawce, no to ona ma tu tak w tym miejscu, gdzie kabel, taką wypustkę i powiedzmy, że ja sobie to w ten sposób zamontuję. Odklejamy. Kabel, wiadomo, pójdzie do tyłu, więc kleimy w ten sposób. Ok. I to samo z drugiej strony. Tak, to już mamy zainstalowane. W ten sposób będziemy montować słuchawki, ale jeszcze zanim to zrobię, chyba zamontuję najpierw mikrofon. Mikrofon oczywiście z lewej strony, więc znowu odwracamy. I mikrofon będzie montowany tutaj. Tu będziemy montować właśnie mikrofon. Podstawowy montaż to jest ten tutaj większy. Natomiast ten dodatek montujemy na wyjściu z kasku, że tak powiem. Zobaczcie. Tutaj w ten sposób będzie to mniej więcej zamontowane. O. Tu mamy znowu wklejkę taką z materiałem. Tutaj jest rzep, który będzie się trzymał w ten sposób, a tutaj ten dodatkowy montaż taki pomocniczy. O, w ten sposób. O, widzicie, jak się trzyma? Tak. Czyli wklejamy te dwie wklejki i montujemy mikrofon. Zanim sobie to wkleicie i mocno zainstalujecie, przymierzcie sobie najpierw kilka razy, w jakim miejscu było to by najbardziej, że tak powiem, dogodne i dopiero wtedy przyklejcie te wklejki. I wklejamy. Jeszcze nie dociskam na maksa, żeby sobie ewentualnie coś poprawić. I druga wklejka załatwiona. Teraz wklejamy. O.
I tak to wygląda na razie, jeszcze bez gąbeczki. I montujemy słuchawki. Tutaj po montażu już słuchawek będziemy łączyć to w ten sposób, że mikrofon wchodzi tutaj, natomiast tu mamy złącze do centralki w ten sposób. Dobrze, tu mamy rozplątane kabelki. Słuchawka z kablem dłuższym to słuchawka prawa. Najpierw sobie zamontujemy tą lewą, powiedzmy. Tak. Teraz musimy sprawdzić, jak w kasku będzie można puścić kabelek. Tutaj akurat jest dosyć ciasno, natomiast można to puścić tutaj za tą wyściółką, czyli pod tą wyściółką. I tak to zrobimy. O, i mamy prawą słuchawkę tam, gdzie być powinna. To jeszcze popuścimy trochę kabla i trzeba uważać, bo one są dosyć cieniutkie, żeby sobie tych przewodów nie pozrywać. I montujemy tutaj. O, gotowe. Ok. Czyli słuchawki mamy już założone. Jeszcze zanim wepniemy z powrotem elementy wyściółki, czyli te policzki, podłączymy sobie słuchawki z mikrofonem. Tak. O. Dobrze. I teraz podłączamy całość do centralki. Tu pamiętajcie sobie otworzyć w ten sposób. Wkładamy i zamykamy. O. I już mamy to zainstalowane. Teraz nadmiar kabelków trzeba wpuścić w kask. Najlepiej właśnie tutaj za tą wyściółkę i sprawdzić, czy nie będzie Was gdzieś tam uwierać. Zaraz to sprawdzimy.
Ale nie powinno, bo to będzie właśnie pod tym policzkiem, który jest dosyć gruby. I zamontujemy go zaraz. Tak. Drugi i trzeci zatrzask. Dobra. Teraz tak, tu widać te przewodziki i zaraz sprawdzę, czy one będą mi tu przeszkadzać przy noszeniu, ale jeszcze zatrzasnę sobie drugą stronę. Ok. Nic nie uwiera, nic nie przeszkadza, więc możemy założyć gąbeczkę na mikrofon. Zakładamy tę gąbkę. O, w ten sposób. O. Założymy szybę. Na razie jeszcze nie stosowałem tych dystansów, chociaż widzę, że tutaj bez problemu, zobaczcie, gdyby to tutaj jeszcze założyć, czyli słuchawki byłyby bliżej ucha, ale sprawdzę, jak będzie słychać bez tego, a później ewentualnie dołożę sobie te dystanse. Jest to bardzo proste, wystarczy znowu przykleić tylko do tego podstawowego montażu ten dystans, a do niego słuchawkę i wszystko. Wizjer umyty, interkom założony, można składać. I gotowe. Jak widzieliście, montaż interkomu nie jest szczególnie skomplikowany, można sobie z tym poradzić w niespełna 10 minut. Także jeżeli komuś pomogłem, możecie dać kciuk w górę. Natomiast nie wiem, czy jeszcze w tym sezonie postaram Wam się zrecenzować tenże interkom, powiedzieć o jego wadach i zaletach. I jeżeli chcecie sobie ten film zobaczyć i go nie przeoczyć, możecie kliknąć w dzwonek, a ja zapraszam do oglądania kolejnych filmów.